Chcielibyśmy, żeby ten następny rok był dla Was jeszcze lepszy niż ten, zarówno w życiu osobistym, w szkole, w pracy, na studiach, jak i w klubie. Życzymy obu drużynom, które tutaj są, dwóch rzeczy. Pierwszej drużynie życzymy awansu do Ekstraligi, a drugiej drużynie życzymy awansu do drugiej ligi. Obie drużyny są bardzo blisko tego. Jedna jest wiceliderem, a druga jest liderem swoich rozgrywek, więc myślę, że wszystko zrobicie, żeby się tam znaleźć. A tym samym zrobicie nam tutaj siedzącym wielki prezent. Będziemy naprawdę bardzo szczęśliwi z tego i myślę, że wy też będziecie szczęśliwi. Chciałbym też wam podziękować w imieniu zarządu za ambitną postawę na boisku. Przede wszystkim za wolę walki, za chęć odnoszenia zwycięstw i za to, że po prostu bardzo fajnie grałyście, że się fajnie też przy okazji bawicie. Pełnym zaskoczeniem dla nas postawa drugiej drużyny. No naprawdę jesteśmy zaskoczeni, też Wam bardzo dziękujemy. No liczymy na więcej. Także jeszcze raz wszystkiego najlepszego życzę Wam. Powodzenia w przyszłym roku i dajcie nam prezent awansu do Ekstraligi i do drugiej ligi. Dziękuję.